Oraz Dorota Bojemska, przewodnicząca Rady Rodziny. Pani minister, uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Nasza konferencja dzisiaj jest w wyjątkowym dniu. 7 kwietnia to Dzień Służby Zdrowia. Przede wszystkim rozpoczynając tą konferencję, od roku walczymy z pandemią koronawirusa. Chciałabym bardzo z głębi serca podziękować wszystkim medykom, którzy od samego początku są na pierwszej linii frontu, walczą o zdrowie i życie Polaków, walczą o zdrowie i życie każdej polskiej rodziny. A przede wszystkim długofalowa, systematyczna polityka prorodzinna jest na sztandarach właśnie naszego rządu. Od 5 lat staramy się przede wszystkim, aby rodzina była w centrum uwagi. To te działania, które rząd podejmował poprzez wdrażanie programów i realizację między innymi programu Rodzina 500+, programu Dobry Start, Maluch Plus, czy też świadczenia Mama 4+. To właśnie ta kompleksowa polityka jest przede wszystkim inwestycją w rodzinę. Inwestycją w rodzinę, która jest fundamentem i musi być fundamentem solidnego państwa. I aby nasze państwo solidnie funkcjonowało, to te działania muszą być rozwijane i przede wszystkim pogłębiane w różnych aspektach. Dlatego też oprócz działań rządowych włączamy do szerokiej polityki prorodzinnej także samorządy i organizacje pozarządowe, tworząc taką koalicję na rzecz wsparcia rodzin, na rzecz wsparcia rodzin z małymi dziećmi, ale także rodzin polityki senioralnej. I dla samorządów ogłosiliśmy w tym roku konkurs Profamilia, aby pokazać te dobre praktyki samorządów, które realizują na swoim terenie, aby samorządy zechciały się podzielić swoją dobrą praktyką, żebyśmy przede wszystkim mogli budować i rozszerzać te dobre działania dla rodzin. One są niezwykle potrzebne, gdyż jesteśmy w sytuacji pułapki demograficznej, o której wielokrotnie mówił pan premier Mateusz Morawiecki i działania, które nasz resort podejmuje, o których zapewne też będzie mówiła pani minister Barbara Socha, pełnomocnik do spraw demografii, mają się przyczynić przede wszystkim do tego, aby młodzi ludzie decydowali się na założenie małżeństwa i aby w tym małżeństwie rodziły się dzieci, a więc stworzenie tego dobrego klimatu dla rodziny. Ale bardzo ważnym ogniwem w tworzeniu tej koalicji są także organizacje pozarządowe. W zeszłym roku po raz pierwszy był ogłoszony konkurs PoPierwszeRodzina. Cieszył się on bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dużo dobrych rzeczy zostało stworzonych dzięki temu konkursowi, a więc stworzenie tego dobrego klimatu wokół rodziny.
I również w tym roku otwieramy nową, drugą edycję konkursu PoPierwszeRodzina. Nabory wniosków już niedługo, ale tutaj szczegóły zapewne omówi pani minister. Dlatego też zachęcam wszystkie organizacje pozarządowe, które działają na rzecz wsparcia rodzin, abyśmy wspólnie stworzyli tą szeroką koalicję: rząd, samorząd i organizacje pozarządowe. Zachęcam Państwa do składania ofert i przede wszystkim, abyśmy wspólnie działali do dobra wspólnego, jakim jest polska rodzina, abyśmy inwestowali w rodzinę, bo przede wszystkim środki, które przekazywane są na rzecz wsparcia rodzin, są dla rządu inwestycją, a nie kosztem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani minister. Pani wiceminister Barbara Socha, uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, na którym z radością możemy ogłosić nową edycję, drugą edycję programu PoPierwszeRodzina. Program PoPierwszeRodzina pierwsze projekty obejmował w zeszłym roku. Cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Spłynęło do nas prawie 350 różnych ofert, pomysłów, projektów z różnych organizacji pozarządowych, które działają na rzecz rodzin. Wybraliśmy 37 najlepszych pomysłów, które zostały zrealizowane. Podsumowując to, co wydarzyło się w zeszłym roku, możemy powiedzieć, że prawie 17 milionów razy Polacy mieli okazję zetknąć się z materiałami, które zostały przygotowane w ramach tych 37 projektów w bardzo różnych kanałach komunikacyjnych, poczynając od mediów społecznościowych, poprzez materiały telewizyjne, spotkania online, spotkania w realu, warsztaty, konferencje i briefingi. Bardzo się z tego cieszymy. To ogromna liczba, prawie 200 samych materiałów wideo, które powstały w ramach tych projektów. Dzisiaj mamy przyjemność ogłosić drugą edycję konkursu. Już w piątek najbliższy, czyli 9 kwietnia, będzie uruchomiona specjalna strona, na której można, za pośrednictwem której będzie można składać wnioski, oferty o dofinansowanie projektów organizacji pozarządowych. Na te zgłoszenia będziemy czekać do końca kwietnia, czyli do 30 kwietnia, 3 tygodnie na złożenie ofert, w ramach których projekty przez nas wybrane przez komisję konkursową do tego powołaną będą otrzymywały dofinansowanie na realizację projektów w całym roku 2021.
Wszystkich Państwa, którzy jesteście zainteresowani bliższymi szczegółami dotyczącymi konkursu, tego, na jakie szczególnie projekty będziemy zwracać uwagę i na czym nam najbardziej zależy, zapraszam do udziału w specjalnych dwóch webinarach, które przygotowaliśmy na początku tego okresu składania ofert, a zatem już na najbliższy piątek, na 9 kwietnia zapraszamy na nasze profile, profil Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, a także profil facebookowy PoPierwszeRodzina, gdzie będziemy przekazywać informacje dla zainteresowanych już organizacji pozarządowych, które chcą wziąć udział w drugiej edycji konkursu PoPierwszeRodzina. Nadrzędnym celem tego konkursu jest promocja rodziny, promocja małżeństwa jako najbardziej przyjaznego środowiska do wychowywania dzieci. Jest promocja wszystkich działań, które mogą wesprzeć młodych ludzi, którzy stoją u progu swojego dorosłego życia, którzy podejmują swoje najważniejsze życiowe decyzje, aby w tych decyzjach nie zabrakło miejsca dla rodziny, dla priorytetów związanych z życiem rodzinnym, bo wszystkie badania pokazują, że szczęście rodzinne to jest najważniejsza wartość dla Polaków. Chcemy pomóc młodym ludziom w podejmowaniu tych decyzji i mam nadzieję, że nowe projekty, które zostaną zgłoszone w drugiej edycji konkursu, będą te cele realizować w sposób jeszcze lepszy, jeszcze bardziej kreatywny i skuteczny niż te, z którymi mieliśmy przyjemność współpracować w zeszłym roku. Serdecznie zapraszam i dziękuję.
Dziękuję pani wiceminister. Poproszę o zabranie głosu przewodniczącą Rady Rodziny, panią Dorotę Bojemską.
Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Pełnomocnik, Szanowni Państwo, postulat związany z intensyfikacją współpracy z trzecim sektorem był jednym z tych strategicznych rekomendacji, które wyszły właśnie z Rady Rodziny. Tym bardziej cieszy dzisiejszy dzień, który jest już, który otwiera kolejną edycję konkursu, który przyniósł, konkursu PoPierwszeRodzina, który przyniósł bardzo ciekawe projekty już w pierwszej edycji. Teraz mamy nadzieję również na bardzo kreatywne i pasjonujące projekty. Chcę powiedzieć, że za tym projektem, za tym w ogóle, co dzieje się tutaj w ministerstwie, stoi bardzo prosta, bardzo prosta idea. Idea, która mówi o tym, że najbardziej wpływowymi ludźmi na świecie jest mama i tata. I to oni kształtują świat wartości, świat swoich dzieci. Dlatego wzmacnianie ich, wzmacnianie tego środowiska najbliższego człowiekowi jest niezwykle, niezwykle ważne. Dlatego dbamy i chcemy dbać o kondycję i o wizerunek rodziny.
Szczęśliwe dzieci to te, które przede wszystkim te, które mają szczęśliwych rodziców. To jest ta prosta idea i z tych prostych założeń wychodzimy, ale też chcemy podkreślić, że te bardzo proste założenia mają swoje odzwierciedlenie w bardzo twardych danych, o których nieraz już też z tego miejsca mówiłyśmy. O tym, że większość Polaków, 80% Polaków stawia wartości rodzinne jako najwyższe wartości, jako te, które są dla nich najistotniejsze. I także o tym, że 88% Polaków z kolei mówi o tym, że chciałoby mieć rodzinę, że chciałoby żyć w rodzinie z dwójką czy trójką dzieci. To są wszystko piękne marzenia, to są wszystko bardzo, bardzo takie cieszące nas perspektywy i chcemy temu wychodzić naprzeciw. To jest interes nas wszystkich, całej wspólnoty, zupełnie ponad podziałami i z tym dzisiaj wychodzimy do państwa, niezmiernie się ciesząc, że ten konkurs może dzisiaj zostać ogłoszony i czekając na naprawdę ciekawe projekty. Mamy bardzo dużo zwrotnych informacji już od organizacji z poprzedniej edycji. Było wiele pytań. Wiemy, że konkurs przyniósł duże zainteresowanie i wiemy, że mamy wielką nadzieję i jesteśmy tego pewni, że także ta edycja będzie się cieszyła ogromnym zainteresowaniem. Z tego miejsca dziękuję bardzo pani minister, pani minister Sosze również za pracę z tym związaną, za to, że te rekomendacje, które też wypłynęły z Rady Rodziny, zostały przyjęte i w tak dobry sposób zaimplementowane. Bardzo, bardzo za to dziękujemy. To są dobre działania i to jest dobry kierunek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani przewodniczącej. Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy dzisiejszy briefing. Bardzo dziękuję.